Witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii XCOM. Z tej strony Abelson. No i przed nami kolejne przygody związane z eksterminacją złych obcych. A teraz już niebawem zaczniemy także ich chwytać. Jak widać, miotacz łukowy za 12 dni będzie gotowy. Za 23 tak zwana wywiadóweczka, czyli raport rady tam nas kurde podsumują. No, mamy tu sporo, sporo nowych rzeczy. Przybycie żołnierzy, 6 aż będzie. Za 3 dni też. A właśnie, a propos przybycia nowych żołnierzy, do naszej armii dołącza nowy rekrut. Będzie podmieniony za Rubena Garcia, jako że tylko on nie ma na razie jeszcze awansu, a to ma być niespodzianka. Zatem Ruben Garcia. Dostosuj. Imię. Tomasz, czyli Sebastian i Tomasz już są członkami mojej armii. Nawet muzyczka taka klimatyczna się włączyła z tej okazji. Ksywka, wiadomo, później. Nie wiem za bardzo, jaki pancerz tutaj Rolek chciał, ale może taki różowiutki w sam raz będzie dla niego. Nie no, żartuję oczywiście. Dajmy taki na razie neutralny. O, zielony, wojskowy, a jeśli będzie chciał inaczej, to jeszcze zmienimy to w następnym. No i niech ma klimatyczną brodę, a co? Dobra, i on na pewno weźmie udział w następnej walce, jeśli taka będzie miała miejsce. No a niestety... A, Sebastian jest aktywny, także okej. Tu się wszystko cały czas coś tam robi. Zatem przeszukujemy dalej. Winda gotowa. Nic ciekawszego już nie zbudujemy raczej tutaj. Zatem bierzmy się za dalsze przeszukiwanie. Zaraz przybywają nowi żołnierze. Jacyś żółtodzioby wezmą udział w walce, ponieważ no mam skład strasznie uszczuplony <laughs> po ostatnich wybrykach snajpera, który teraz jest nieaktywny. Przez chwilę myślałem, że to Sebastian będzie nieaktywny, ale on jednak wykaraskał się z tego dobrze. No i mamy celę, w której będziemy mogli przesłuchiwać obcych złapanych przez naszych żołnierzy.
No, nowej budowy niepotrzebnie tu wziąłem wybrać, bo i tak nie mogę. No ale coś żadnej aktywności nie wykryto. A właśnie, jak to wygląda w hangarze? Bo teraz tak. W pokoju sytuacyjnym muszę zobaczyć, ale mam, zdaje się, już satelitę nad Stanami, a nie mam tam żadnego statku, który może przechwytywać tych ufoków. Także nie wiem, czy zamówić, czy przenieść jeden z tych.
Z tego miejsca możesz przenosić nasze interceptory do baz na całym świecie.
Przeniosę.
Rozmieszczając flotę na różnych kontynentach, mamy większe szanse przechwycenia nowych kontaktów.
Za 3 dni będzie przeniesiony. W razie jakbyśmy wykryli coś nad Stanami, to też będziemy mogli to zestrzelić. No i szukamy dalej. O, uprowadzenia ludności. To te misje, w której wybieramy jedną z trzech dostępnych. No i to będzie miało wpływ. No fajnie jakby było jakieś w Egipcie, to byśmy, prawda, trochę tam...
Dowódco, na hologlobusie śledzimy kilka zgłoszeń porwań.
No nie ma.
Ustalam współrzędne.
Rosja. Misja łatwa, 200 dolców. Technicy w Kanadzie, średni poziom. No i tu nowy rekrut, sierżant grenadier. No, niestety no grenadierzy trochę minie na rękę. Dlatego chciałbym też zaznaczyć, że jeśli któryś z waszych rekrutów zostanie grenadierem, ja po prostu nie lubię, bo oni mają niby te rakiety, tam można nieźle też rozwalać nimi, ale oni roztrzaskują te alieny. A ja będę chciał je trochę łapać, przynajmniej na początku. Zatem grenadier mi nie bardzo się przyda, zatem ta misja w Chinach z automatu odpada, nie chcę nowego rekruta. Chociaż to już na poziomie sierżanta, także opłacałoby się przynajmniej na początku wzmocnić nasze szeregi. Ale jednak nie. Kanada, tu jest panika 2, techników dostaniemy, także wybierzemy się do Kanady. Lecimy. Teraz pozostaje ustalić tylko, w jakim składzie. Jest szeregowy Jakubowski. Kobiety, jak już wiadomo, odpadają z naszej armii, bo to się źle z nimi kończy. A wchodzi tutaj Tomasz. Elegancko wystrzyżona bródka. No właśnie, niestety miotacz łukowy jeszcze jest niegotowy. Tu za bardzo go uzbroić nie mogę. Apteczkę ma Sebastian, zatem on będzie granat, w razie czego po prostu na razie. Apteczka. No i gotowe. Oni też mają granaty, niestety nic więcej na razie nie mam. Rozpoczynamy misję. Sky Ranger już leci. Alieny już czują, że się zbliża zagrożenie. Oni wiedzą, że ta misja mimo małych niepowodzeń i tak kończy się moim sukcesem. Rozpoczynamy atak. Wytyczne, jak zwykle.
Tym razem przeprowadzimy operację w Kanadzie.
Trzeba zneutralizować alieny.
Odebraliśmy komunikat o Aktywności obcych na terenie dużej metropolii.
Operacja Tajemniczy Las.
Lećmy tam i zlikwidujmy wszystkich nieprzyjaciół.
Tajemny Las. Dziwne, bo w odprawie mówi, że w metropolii, a tu las. Chyba randomowo trochę te tytuły. No ale rozpoczynamy, zobaczymy, co tu się przytrafi. Wiadomo, szanujemy życie naszych żołnierzy, powolutku, z ukrycia.
Tu Wielkie Niebo.
Nie mamy snajpera.
Sztab, zgłoście się. Zespół uderzeniowy dotarł do SD. Proszę o pozwolenie na desant.
Trzeba o tym pamiętać.
Rozumiem, Wielkie Niebo. Uderzeniowy 1 może atakować.
Sebastian na początek. Spokojnie. Jack Davis za to podbiegnie dalej. Jeszcze aktywności obcych nie ma. Z tym Flynn Brooks może też tu się gdzieś przykitrać dobrze. No i Tomasz. Tu za samochodem. Myślę, że alieny tu idą z prawej strony. Widać, że tam coś już jest rozwalone. Jakieś alieńskie urządzenie. No i Sebastian musi skitrać tu z jakiej pogorze, jakiś obcy puściłby tu granat teraz. O, a idą dziady. Ale oni nie mają granatów chyba jeszcze. O, tu coś jeszcze w środku się dzieje. O kurde, tu nie wiadomo. Ale wjechał jak do siebie. <laughs> Ale dobra, znaczy, że coś się dzieje. Sebastian Jakubowski za pełną osłonę i już spróbuje. Ma 50-50, także do dzieła, Sebastian, wierzę w ciebie. Go, go, go. Zbił szybę i pięknym strzałem ranił aliena. Dobra, co tu teraz z resztą począć? Jedna alien flankuje? Nie, ale łatwo by tu oflankował, jeśli bym stanął tutaj. Ale opłacałoby się tu jakoś... Może do środka. Będzie na tyle odważny? Będzie. Przez okienko, pyk. I tego samego aliena zneutralizować. Wow! Niezły odstrzał. Krzyżyk na drogę alienowi. Flynn Brooks. Ten koleżka pójdzie tu. No Tomasz oflankuje aliena. I ewentualnie... Gorzej jak teraz się pojawił inny gdzieś z boku, ale nie ma. Jest tylko ten. I tu coś cwaniakuje. Wlazł do środka. Uuu, chyba w plecy strzeli. O, nigdzie nie strzelił. Jaki głupi. No ja go z bliska potraktuję. Sebastian lubi takie akcje. Wjechać po prostu i ubić.
Ale siła ognia mała. Zatem nasz nowy rekrut mu pomoże, jako że już pozycję ma nie najgorszą. Rolek do dzieła. Takie alieny to... <laughs> Pudło. Żółtodziób, wiadomo. <laughs> Dobra, ale reszta ekipy nie śpi. Ten tutaj niech spróbuje. Kurna, alien nieśmiertelny czy jak? No jaki... Cholera, dokładnie. Dobra, ten zaryzykuje, tu podejdzie. Jak to się nie uda, to... Nie wierzę w moją drużynę. No.
Chyba zacznę ich podliczać.
Podliczaj, podliczaj. Idą dwa następne. Widzisz gnojów? To dobrze. To w miarę wszyscy skitrani, no tam nie do końca w sumie. Gorsze jest to, że oni jako pierwsi dostają darmowy ruch, kiedy ich zobaczę, a później skubańcy jeszcze się ruszają. No dobra. Trzeba tu zmienić nieco ustawienie. Chociaż ten mógłby już pruć. On jest nieźle ustawiony, chociaż ten alien później wyskoczy do niego. Także lepiej też się skitram. Tutaj może za osłonę właśnie, o. Tylko czy to... Muszę się tu jeszcze rozejrzeć. Tak, tu będzie spoko. Mam nadzieję, że alieny nie na warcie, no nie. No i tego, bo inni nie będą mieli aż tak dobrej okazji. Pięknie, tym razem się spisał. Jak tam reszta? Rolek skitrany tu za ścianą. U niego z celnością nie za dobrze. Sebastian oflankuje aliena. Strzeli mu w plecy. W międzyczasie się chowając. To będzie dobre. Akcja. W łepek, w łepek! Ale znowu mała siła ognia. Skitraj się. Być może koledzy tu coś pomogą. Tylko skąd on by miał strzelać? Tutaj w sumie może podejść. Przez drzwi z buta. Mała szansa, ale niech ostrzela aliena, a co? Dostał przez ścianę.
Chyba zacznę ich podliczać. Pusto!
Pusto. Także Rolek. Na górę, przyjacielu, i zbadaj teren. Chociaż, no tam będziesz miał jak zejść, to spoko. Spinaczka ci nie zaszkodzi. O, i namierzył. Elegancko. Teraz ci w środku będą wiedzieli już, jak się zachować. Alieny pobiegły w tamtą stronę i się skitrały. No oni już ich słyszą.
Słyszeliście coś?
Co, rzucimy granacikiem? Zrobimy rozpierduszkę? Why not? No nasz tam nie dorzuci. <laughs> Dobra, złaź na dół, oflankujesz ich. Ale nie tak. O człowieku, jaki odważniach.
No, czarujące alieny. Wzmocnił kolegę. A ten idzie do rolka. O, jak się schował za drzwiczkami, skubany. Przeżyj to, pudło, ale rozwalił pół ściany, skubany. No widzimy, widzimy. Reszta ekipy za wiele zrobić w tej sytuacji nie może. No, Sebastian jest trochę daleko, także podejdzie. Tego aliena można w łatwy sposób oflankować. Nawet stąd chyba można strzelić. Oj, ale tu nie ma czym strzelać, no to trochę lipa. To kolega się będzie musiał odsunąć. Ten ma czym strzelać? Ma. Tylko że to jest shotgun, może nie trafić. Dobra, to ty podejdź aż tu. Zwolnij miejsce dla tego, a ty spróbuj. Gościu. Dostał. Tylko teraz możecie oflankować ten drugi. O tym nie pomyślałem, ale jeszcze tutaj jest Rolek, który może zrobić porządek. Gdzie ten alien? Nie do końca wiadomo. Jak podejdę tu, on gdzieś stąd chyba czarował, także no dobra. Good luck, Rolek. One time. Aha, tu jest. Dobra, może się uda. Proszę bardzo, brawo!
Kolejny dzień, kolejna udana operacja.
Brawo! Kolejny dzień, kolejny sukces. Tym razem poszło bezbłędnie, nic się nikomu nie stało, wszystkie alieny zneutralizowane. Doskonale, nikt nie poległ, będą awansy, także jest dobrze. Może okaże się, kim zostanie Rolek. Bo na pewno jakiś awansik będzie. Tak jak mówiłem wcześniej, te odcinki z XCOM będą polegały na tym, że to będzie jedna misja z tą chwilową otoczką.
Doskonała robota, Po takiej misji nasi żołnierze muszą czuć się wspaniale.
Także zaraz tu rozdam awanse. Zaczniemy oczywiście od Rolka. Zobacz, a został szturmowcem, także bardzo fajnie. Strzelanie w biegu ma. No i będzie tam atakował grubo. Poza tym dostali też awanse pozostali. Kapral. Ten jest grenadierem, no i celownik choreograficzny. A ten jest... O, ten będzie w sumie szturmowcem, tak jak Rolek. Czyli teraz tak naprawdę Flynn Brooks, Amerykanin. Jeśli ktoś się zgłosi, to pierwszy kto się zgłosi, wygra właśnie tą postać, będzie od razu kapralem.
Zmysł taktyczny. Albo agresja. Zmysł taktyczny, bo to daje plus 5 do obrony za każdego ten. Przekitranie przede wszystkim. Go for it. Wszyscy już nagrodzeni. Sebastian jeszcze kolejnego awansu nie dostał, niestety. Ale spisał się dobrze. Widzieliśmy parę popisowych akcji. No i od tej chwili możemy budować warsztat, który daje 5 techników do naszego zespołu. No i jeśli jest kilka warsztatów blisko siebie, to jeszcze refundacja i tak dalej. No ten pewnie zbudujemy, bo ostatnio, jak pamiętacie, nie mieliśmy co budować. Zwiększyła się panika w Europie i w Azji. W Kanadzie się zmniejszyła.
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
Zaraz przyjrzymy się sytuacji tutaj. Widzimy, Rosja i Chiny skoczyło, Egipt bez zmian. No, niestety na razie nadal nie zbudujemy jeszcze kolejnej satelity. Przyjrzę się tylko jeszcze tutaj. Przeniesienie statku, miotacz łukowy za 3 dni. A dział techniczny.
Dowódco, dziś rano przybyli nowi technicy.
No wiem, słyszałem to.
Dodatkowe wsparcie dla zespołu jest bardzo cenne.
Tutaj można kopać już. Cele dla obcych. No dobra, tu mogę zbudować ten warsztat. Da mi to więcej techników. Zawsze jest ok. No i śmiało mogę to zbudować. Łysy, bierzcie się do roboty. Zobaczmy, czy jakieś przedmioty tu ciekawsze, czasem nie ten. No satelita. Wezmę produkcja.
Dowódco, nasze łącza satelitarne są obecnie w pełni wykorzystane.
No nie mam przekaźników. A żeby przekaźnik zbudować,
Powinniśmy jak najszybciej zbudować nowe, by umożliwić umieszczanie na orbicie kolejnych satelitów.
to muszę mieć więcej techników. Aha, czyli warsztat się zbuduje, być może będziemy mogli kolejny przekaźnik, kolejne satelity wypuścić. W międzyczasie hajsu trzeba trochę zarobić. Także misja jest w miarę tutaj jasna. A co tam w laboratorium się dzieje? Aha, miotacz łukowy. Jeszcze 3 dni. To może jeszcze w tym odcinku mi się uda.
Rejestra samolotu zakończony.
Skanowanie.
Mamy połączenie z Radą, dowódco. Przełączam na ekran.
No i widzicie, chciałem szybkie skanowanie zrobić, żeby tylko mi się miotacz łukowy wynalazł, żebym już w kolejnym odcinku mógł wam pokazać, jak on działa. No ale mamy specjalne połączenie z Radą, idziemy do pokoju sytuacyjnego i zaraz nam tu wytłumaczę, o co chodzi. Jest misja specjalna. Unieszkodliwienie bomby. Aktywni obcy mają bombę, trzeba ich natychmiast powstrzymać. Nagroda 219 dolców, 4 naukowców i zmniejszenie paniki. A gdzie to się dzieje? Mam informację o dużym cmentarzu w pobliżu egipskich. O, zajebiście. Także jeszcze na waszych oczach rozpoczynam tę misję, ale zobaczycie ją już w kolejnym odcinku. A z tego miejsca dziękuję wam i do usłyszenia.